Witaj, tu Solverize. Rozwiążmy zadanie 22 z zadań maturalnych. Jest to zadanie z przykładem. Jest przedstawiona w czterech punktach metoda na wyznaczenie wszystkich liczb całkowitych n, takich, że liczba n plus 2 nad n minus 3 też jest całkowita. Czyli tutaj mamy jakby dwie liczby całkowite. Po pierwsze n musi być liczbą całkowitą, a po drugie taki ułamek n plus 2 przez n minus 3 też musi być liczbą całkowitą. Tam jest przedstawiona pewna metoda i my teraz zastosujemy tą samą metodę, żeby wyznaczyć znowuż wszystkie liczby całkowite n, czyli n musi być liczbą całkowitą, ale takie liczby całkowite, że liczba, i tutaj w podpunkcie a n minus 1 nad n plus 2 też musi być liczbą całkowitą, czyli widzimy, że jest to pewien iloraz i tutaj niewiele pewnie będzie takich przypadków, żeby to akurat było liczbą całkowitą. Jak zastosować tą przedstawioną metodę, żeby rozwiązać ten podpunkt? Zrobimy tak. U góry w liczniku ułamka napiszemy n plus 2, czyli piszemy to samo, co jest w mianowniku. Oczywiście tutaj tego nie było, więc musimy zlikwidować tą dwójkę, zredukować ją, odjąć i jeszcze napisać minus 1, o, w ten sposób, ale to już będzie po prostu dla nas ważne jako pewna całość, czyli napiszemy n plus 2 minus 3. O, w ten sposób można napisać i to wyrażenie w liczniku na pewno jest równe n minus 1. Po co tak? Teraz sobie rozbijemy to wyrażenie na dwa ułamki. N plus 2 nad n plus 2 odjąć 3 nad n plus 2. Oczywiście w pierwszym wypadku to n plus 2 można skrócić, to będzie po prostu jedna całość, odjąć 3 nad n plus 2. O, to jest jakby pierwszy etap tej metody, żeby sobie ten ułamek w takiej postaci przedstawić. No i teraz tak, my mamy takie polecenie, żeby n było liczbą całkowitą i żeby ta liczba też była właśnie liczbą całkowitą. No ale oczywiście jest tak, że 1 jest liczbą całkowitą. No i teraz jak od 1 odejmiemy coś, co niekoniecznie będzie liczbą całkowitą przy każdym n, prawda? No ale jednak wynik odejmowania ma być liczbą całkowitą. No to kiedy to jest możliwe? To jest możliwe tylko wtedy, kiedy ten sam ułamek też jest liczbą całkowitą. To musi być liczba całkowita, bo jakby to był jakiś taki ułamek typu 2,5 na przykład, no to jak odejmiemy od jedynki 1 minus 2,5 to będzie minus 1,5, czyli też nie otrzymamy liczby całkowitej. Czyli jedyne wyjście jest takie, żeby ten ułamek tutaj na końcu był liczbą całkowitą. Ale przyjrzyjmy się temu ułamkowi.
Oczywistym jest, że kreska ułamkowa zastępuje dzielenie. Czyli to jest tak, że jak 3 podzielimy przez n plus 2, to wynik ma być liczbą całkowitą. Dodatkowo <clears throat> tutaj wiemy, że n jest liczbą całkowitą, czyli n plus 2 też jest liczbą całkowitą. Czyli 3 mamy podzielić przez jakąś liczbę całkowitą i otrzymać też wynik całkowity. Co to oznacza? To oznacza, że właśnie liczba n plus 2 musi być dzielnikiem liczby 3. Dzielnikiem. Dzielnikiem dlatego, że jest to liczba całkowita. N plus 2 jest liczbą całkowitą. No i jest też tak, że jak 3 podzielimy przez nią, no to też wynik musi być liczbą całkowitą. W takim razie tutaj już jest bardzo dobrze, bo tych dzielników liczby 3 <clears throat> jest niewiele. Tylko pamiętajmy o tym, że my mówimy o liczbach całkowitych, czyli one mogą być ujemne. Czyli możliwości są takie: n plus 2 będzie równe minus 3, albo n plus 2 będzie równe minus 1, albo n plus 2 będzie równe 1, albo n plus 2 będzie 3. No bo tutaj mamy na myśli dzielniki liczby 3, które mogą być ujemne. Czyli tak, n będzie minus 5, albo n będzie minus 3, albo n będzie minus 1, albo n będzie 1. No i zobaczmy, no wszystkie te liczby, które tutaj otrzymaliśmy, są liczbami całkowitymi, więc możemy po prostu napisać taką odpowiedź, że n może być tak albo minus 5, albo minus 3, albo minus 1, albo 1. Wtedy ten ułamek dany jest liczbą całkowitą. No i w podpunkcie B mamy coś bardzo podobnego, ale ten przykład różni się tym, że tutaj w liczniku postanowiono tutaj dać jeszcze taką dwójkę przy n. No i co wtedy z tym zrobić, jak to przekształcić? Dwójkę sobie wyłączamy jakby przed nawias i w nawiasie wpisujemy tak trochę na siłę to, co jest w mianowniku. No, jeżeli to wymnożymy, to będziemy mieli 2n minus 2. No tam nie było żadnego minus 2, więc dodajemy sobie 2, żeby to zredukować i jeszcze dodajemy 7, no bo w liczniku mieliśmy 7. No i wtedy możemy to zapisać tak, 2 razy n minus 1 dodać 9 przez n minus 1. To wyrażenie tutaj, ono się dokładnie zgadza z tym, które było na początku. Jest jemu równe, tylko jest w innej postaci. I teraz rozbijamy to sobie na dwa ułamki. 2n minus 1 nad n minus 1, dodać 9 nad n minus 1. No i wtedy tutaj nam się skraca to wyrażenie, mamy po prostu dwie całości, dodać 9 nad n minus 1. I znowu rozumowanie jest bardzo podobne jak w podpunkcie A. <clears throat> Mianowicie chcemy, żeby cała ta liczba była liczbą całkowitą, no ale 2 jest liczbą całkowitą, więc jedyne wyjście jest takie, żeby ten ułamek tutaj był liczbą całkowitą.
No ale <clears throat> zwróćmy uwagę na to, że n-1 jest też liczbą całkowitą, no bo n, samo n jest liczbą całkowitą. Więc mamy taką oto sytuację. Jeżeli 9 podzielimy, no bo kreska ułamkowa zastępuje dzielenie, przez jakąś liczbę całkowitą, to wynik tego dzielenia też ma być liczbą całkowitą. Co to oznacza? Otóż oznacza to ni mniej, ni więcej tylko to, że n-1 jest dzielnikiem liczby 9. Jest dzielnikiem, bo musi być liczbą całkowitą. No i wynik dzielenia też musi być liczbą całkowitą, więc to jest dzielnik liczby 9. Jakie mamy możliwości? Na pewno n-1 może być minus 9, na pewno n-1 może być minus 3, na pewno n-1 może być minus 1. Może być też tak, że to będzie równe 1, może być tak, że to będzie równe 3. No i jeszcze jedna możliwość, n-1 może być równe 9. Jak przeniesiemy sobie jedynkę, to będzie tak, n to może być minus 8 albo minus 2, albo n może być 0, ale tutaj w mianowniku nie będzie 0, bo tam będzie minus 1. N może być też 2, n może być 4, albo n może być 10, czyli mamy, no wszystkie te liczby są całkowite, mamy 6 odpowiedzi w tym podpunkcie. Minus 8, minus 2, 0, 2, 4 albo 10. To są te możliwe wartości n.